Najgorsza zasadzka II wojny światowej, która na zawsze wyeliminowała niemieckie okręty liniowe, śnieżna zamieć, Huk Armat i statki znikające we mgle. Tak rozpoczął się dzień, który miał na zawsze zmienić los niemieckiej marynarki wojennej. Wyobraźcie sobie konwój piętnastu statków transportowych, wypełnionych po brzegi czołgami, bombowcami, paliwem i zaopatrzeniem, które mogło uratować Armię Czerwoną walczącą pod Stalingradem. Właśnie te okręty stały się celem jednej z najbardziej śmiałych niemieckich operacji morskich. Niemcy przygotowali idealną zasadzkę. Dwie potężne grupy uderzeniowe miały jednocześnie rozbić eskortę i zatopić bezbronnych przewoźników. Wydawało się, że dla aliantów nie ma ratunku, bo na ich drodze stanął nie tylko krążownik ciężki Admiral Hipper, ale też kieszonkowy pancernik Lützow i sześć nowoczesnych niszczycieli. Ale historia potoczyła się zupełnie inaczej. Brytyjscy dowódcy zamiast uciekać ruszyli na spotkanie z przeciwnikiem w szalejącej burzy śnieżnej, gdzie widoczność była niemal zerowa. Zaledwie kilka minut po pierwszym kontakcie, w mroku arktycznej nocy, rozbłysły pierwsze salwy, a powietrze rozdarł huk artylerii. Niemcy byli przekonani, że los transportowców został przesądzony, nie wiedzieli jednak, że wpadli w pułapkę, z której już nigdy mieli się nie podnieść. Jak myślicie, czy jeden konwój mógł na zawsze pogrzebać marzenia Niemców o panowaniu na morzach? Zostańcie z nami do końca, bo ta historia pokaże, jak największa zasadzka II wojny światowej obróciła się w całkowitą klęskę. Konwój Gotie w 51 b nie był zwykłym transportem. To była linia życia, bez której armia czerwona mogła się załamać pod naporem niemieckiej ofensywy. W grudniu roku 1942 sytuacja Związku Radzieckiego była krytyczna. Leningrad trwał w morderczej blokadzie, a Stalingrad spływał krwią w jednej z najkrwawszych bitew w dziejach świata. Stalin wiedział, że bez zachodniej pomocy w paliwie, broni i sprzęcie jego armia nie wytrzyma kolejnych miesięcy wojny. Właśnie dlatego 15 transportowców, które opuściły szkocki port Loch F. 22 grudnia miało na pokładzie ładunek ważniejszy niż złoto. 80 samolotów myśliwskich, 30 bombowców, ponad 200 pojazdów opancerzonych w większości czołgów oraz tysiące ton paliwa i amunicji. W sumie ponad 55 tysięcy ton zapasów, bez których front wschodni mógłby runąć. Każda z tych skrzyń, każdy czołg i każdy samolot mógł oznaczać życie dla radzieckiego żołnierza i śmierć. Dla niemieckiego agresora. Trasa przez Morze Barentsa była jednak najgroźniejszą z możliwych. Konwoje były tam nieustannie nękane przez wilcze stada ubóstwo, a nad wszystkim czuwały stacjonujące w fiordach północnej Norwegii ciężkie okręty Kriegsmarine. Brytyjska admiralicja doskonale wiedziała, że po tragedii konwoju Peki świat zcaście z lata tego samego roku nie może pozwolić sobie na kolejną klęskę. Wtedy bowiem alianci stracili niemal cały transport, a tysiące ton zaopatrzenia poszły na dno. Stalin oskarżał Anglików o tchórzostwo, a Churchill obawiał się, że sojusz pęknie. Dlatego tym razem przygotowania były skrupulatne i zdecydowane. Eskortę powierzono kapitanowi Robertowi Sherbrooke'owi, człowiekowi znanemu z odwagi i bezwzględnej dyscypliny. Wiedział, że jego zadanie nie polega na bohaterskiej walce o honor, lecz na czymś znacznie ważniejszym na dowiezieniu każdego transportowca do Murmańska, niezależnie od kosztów. Wyobraźcie sobie tę sytuację: piętnaście powolnych statków handlowych, które bez eskorty byłyby łatwym celem, otoczonych przez pierścień brytyjskich niszczycieli, lekkich krążowników, korwet i nawet trawlerów rybackich uzbrojonych w działa. Niektóre z nich były ledwie w stanie walczyć z torpedą, ale w oczach załóg to nie miało znaczenia. Wiedzieli, że jeśli zawiodą, tysiące żołnierzy na froncie zginie z głodu, bez broni i paliwa. Sherbrooke postawił na nowoczesne radary i sprzyjającą ciemność polarnej nocy. To one miały być jego najlepszymi sprzymierzeńcami. Wiedział jednak, że każdy dzień rejsu zwiększał ryzyko odkrycia przez Niemców. A jeśli tak się stanie, alianci mieli stanąć twarzą w twarz z ciężkimi okrętami, które mogły posłać każdy transportowiec na dno jednym precyzyjnym salwem. I w końcu najgorsze stało się faktem. Konwój JW-51b płynął wprost w Paszczelwanie, świadomy, że w fiordach Altenfiordu niemieccy marynarze już podnosili kotwice, by wyjść na polowanie. Brytyjska admiralicja nie mogła pozwolić sobie na kolejną katastrofę, dlatego konwój G251B otrzymał eskortę, jakiej dotąd nie widziano na tej trasie. Na czele stał kapitan Robert Sherbrooke, oficer znany z chłodnej kalkulacji, a jednocześnie z nieustępliwej odwagi. To on miał dowodzić flotyllą, której zadaniem było jedno – nie dopuścić, aby choć jeden transportowiec poszedł na dno. Eskorta była imponująca jak na standardy arktycznych konwojów. Sześć niszczycieli HMS Onslow jako okręt flagowy, a także Achates, Oribi, Orwell, Obedient i Obdurate tworzyło ruchliwy mur wokół transportowców. Do tego dwa lekkie krążowniki, Sheffield i Jamaika, które stanowiły groźną rezerwę i mogły zetrzeć się nawet z cięższymi okrętami przeciwnika. Całość uzupełniały dwie korwety typu Flower, Rododendron i Hyderabad, a także dwa skromne trawlery Wizalma i Northern Gem oraz trałowiec HMS Bramble. Choć te ostatnie wyglądały niepozornie, ich załogi wiedziały, że w razie ataku będą musiały walczyć do końca. Sherbrooke wiedział, że jego siła nie tkwi w przewadze ognia, lecz w determinacji i w taktyce. Jego plan był prosty, ale odważny. W razie niemieckiego ataku niszczyciele miały rzucać się do frontalnych starć i zasłaniać transportowce dymnymi zasłonami. Krążowniki miały czekać w odwodzie, gotowe do zadania decydującego ciosu w odpowiedniej chwili. To nie była klasyczna bitwa marynarki wojennej, to była gra na czas i na nerwy, w której liczyła się każda minuta, każdy rozkaz i każdy manewr. Polarna noc dawała przewagę i ryzyko jednocześnie. Z jednej strony ciemność i zamiecie mogły ukryć konwój przed oczami Luftwaffe i u Butów. Z drugiej ta sama ciemność utrudniała utrzymanie formacji i groziła chaosem. Jeden błąd, jedno spóźnione polecenie, a transportowce mogły rozproszyć się po Arktycznym Morzu, stając się łatwym łupem dla niemieckich myśliwych. Sherbrooke doskonale rozumiał, że prowadzi nie tylko flotę. Prowadził nadzieję całej wschodniej wojny. Jeśli zawiedzie, Rosjanie mogą przegrać bitwę pod Stalingradem, a to otworzyłoby Niemcom drogę do dominacji nad całą Europą Wschodnią. Tak więc, kiedy radarowcy zaczęli meldować o wzmożonej aktywności radiowej Niemców wzdłuż norweskiego wybrzeża, kapitan wiedział jedno: nieuchronnie zbliża się moment próby. Pod koniec grudnia roku 1942 konwój JW51B znalazł się w samym sercu arktycznej burzy. Sztorm, który uderzył 28 grudnia, był tak potężny, że morze rozrzuciło statki na wszystkie strony. Fale sięgały kilku metrów wysokości, a lodowaty wiatr niemal rozrywał żagle i anteny. Transportowce ciężkie i powolne traciły kontakt z eskortą, a ciemność polarnej nocy sprawiała, że każdy statek musiał walczyć samotnie. W takich warunkach, formacja konwoju została niemal całkowicie zniszczona. Załogi widziały jedynie błyski świateł w oddali i czuły drżenie stalowych kadłubów uderzanych falami. Dla wielu marynarzy nie istniało już poczucie wspólnej podróży. Pozostawała tylko nadzieja, że gdzieś tam, w mroku, płynie reszta floty. Sherbrooke, zdając sobie sprawę z katastrofy, wysłał natychmiastowe rozkazy. Wszyscy mieli użyć radarów i sygnałów świetlnych, aby ponownie odnaleźć się na wzburzonym morzu. I to właśnie wtedy na pierwszy plan wysunął się trałowiec HMS Bramble. Jego załoga, narażając życie, wyruszyła na poszukiwania rozproszonych jednostek. W lodowatym wietrze i przy niemal zerowej widoczności, Bramble odnajdywał pojedyncze transportowce i eskortowce, prowadząc je z powrotem do głównej formacji. To była praca mozolna i niezwykle ryzykowna. Każdy sygnał świetlny mógł zdradzić pozycję konwoju wrogim okrętom podwodnym. Do rana udało się przywrócić porządek, ale kosztem poważnego przesunięcia kursu. Sztorm zepchnął całą flotę na południe, bliżej niebezpiecznych niemieckich baz w Altenfjordzie. Sherbrooke natychmiast zrozumiał, że teraz znajdują się w obszarze, gdzie niemiecka flota mogła uderzyć w każdej chwili. Admiralicja w Londynie również wysłała alarmujący raport. Wykryto nadzwyczajną aktywność radiową niemieckich jednostek wzdłuż wybrzeża Norwegii. To mogło oznaczać tylko jedno. Przygotowania do operacji przeciwko ich konwojowi. Dla brytyjskiego dowódcy ta wiadomość była jak zimny prysznic. Wiedział, że jeśli Niemcy zdecydują się zaatakować, to nie ograniczą się do kilku ubutów. Istniała realna groźba, że na wodach Morza Barenca pojawią się ciężkie okręty Kriegsmarine, jednostki, które jednym salwem potrafiły zatopić każdy transportowiec. Sherbrooke nie mógł już liczyć na szczęście. Od tej chwili musiał przygotować swoich ludzi na najcięższą bitwę w ich życiu. W lodowatym mroku arktycznej nocy, kiedy statki znów zaczęły odnajdywać się nawzajem, jedno było pewne: gdzieś tam, za zasłoną śniegu i ciemności, Niemcy już szykowali się do uderzenia. Niemiecki plan nosił dumną nazwę Regenbogen, czyli tęcza. Był to śmiały zamiar, który w oczach admirała Ericha Redera miał stać się punktem zwrotnym w arktycznej wojnie konwojowej. W noc 30 grudnia roku 1942 niemieckie dowództwo w Norwegii otrzymało meldunek od okrętu podwodnego U-354. Dowódca Iboota zameldował o dostrzeżeniu alianckiego konwoju i natychmiast przekazał pozycję do bazy. To był sygnał, na który Kriegsmarine czekała od tygodni. Admirał Oskar Kumec, stojący na czele niemieckich sił, zebrał swoje jednostki w Altafjordzie i przygotował je do wyjścia w morze. Niemcy rzucili wszystko, co mieli najlepszego w tamtym rejonie. W skład floty weszły: ciężki krążownik Admiral Hipper uzbrojony w potężne działa kalibru 233 mm, kieszonkowy pancernik Lützow ze swoimi słynnymi działami 11 calowymi, a także sześć nowoczesnych niszczycieli: Friedrich Eckhold, Richard Beitzen, Theodor Riedel, Z29, Z30 i Z31. Plan był pozornie genialny. Admiral Hipper miał uderzyć od północy, związać walką eskortę, odciągnąć niszczyciele i krążowniki brytyjskie, a tym samym odsłonić transportowce. W tym samym czasie Lucow wraz z trzema niszczycielami miał wyłonić się od południa i rozbić konwój jednym potężnym atakiem. Gdyby operacja się udała, alianci straciliby cały ładunek, a Stalin pozostałby bez niezbędnych zapasów. To mogło odwrócić losy bitwy o Stalingrad. A być może i całej wojny na wschodzie. Jednak nawet w niemieckim dowództwie panował niepokój. Hitler, pamiętający stratę Bismarka i kompromitujące niepowodzenia niemieckiej marynarki, nie ufał swoim admirałom. Do kumeca wysłano specjalny rozkaz: jeśli przeciwnik okaże się silniejszy, należy natychmiast unikać bitwy i ratować własne jednostki. To oznaczało, że nawet najlepiej przygotowany plan mógł runąć, jeśli tylko Niemcy napotkają poważny opór. Mimo tego niemieccy marynarze byli przekonani, że tym razem szczęście stoi po ich stronie. Eskadra wyszła z fiordu pod osłoną nocy, a ciemność i śnieg miały sprzyjać zasadzkowej taktyce. Dla Niemców była to szansa, by odbudować reputację swojej marynarki po serii porażek i udowodnić, że potrafią jeszcze siać grozę na morzach. Tymczasem konwój HW51B nieświadomy zagrożenia kontynuował swoją podróż przez lodowate wody. Transportowce szły wolno, a załogi eskorty starały się utrzymać szyk, nie mając pojęcia, że w tym samym momencie dwie potężne grupy niemieckich okrętów zbliżają się do nich z różnych stron. Na horyzoncie zaczynała się rysować scena jednej z najbardziej dramatycznych bitew morskich II wojny światowej bitwy, w której miała rozstrzygnąć się przyszłość niemieckich okrętów liniowych. Poranek 31 grudnia roku 1942 zapowiadał się jak każdy inny w lodowatych wodach morza Barenca. Ciemny, mroźny, z gęstym śniegiem ograniczającym widoczność niemal do zera. Nikt w konwoju YTU251B nie przypuszczał, że właśnie w tej chwili zaczyna się bitwa, która przejdzie do historii. Około godziny 8:30 marynarze na pokładzie korwety HMS Hyderabad dostrzegli na horyzoncie dwa nieznane sylwetki. Śnieżna zawieja sprawiała, że trudno było określić, kim były te jednostki. Początkowo załoga podejrzewała, że mogą to być radzieckie okręty, przybywające na spotkanie z konwojem. Kilka minut później niszczyciel HMS Obdurate zauważył trzecią sylwetkę, która dołączyła do tamtych dwóch. Sherbrooke natychmiast kazał sprawdzić tożsamość podejrzanych jednostek. W gęstym śniegu Obdurate wysłał sygnał świetlny, żądając odpowiedzi. Cisza trwała tylko chwilę. Nagle horyzont przecięły błyski ognia, a po chwili huk eksplozji rozerwał polarną ciszę. Niemieckie niszczyciele Friedrich Eckholt, Richard Beitzen i Z-29 otworzyły ogień, rozpoczynając śmiertelną grę. Brytyjska eskorta nie miała czasu na wahanie. Sherbrooke wydał rozkaz natychmiastowego postawienia zasłon dymnych, by ukryć transportowce. Niszczyciele brytyjskie, choć słabsze od przeciwnika, ruszyły naprzód, podejmując walkę na bliskim dystansie. W ciemności i śniegu rozpoczął się chaotyczny pojedynek. Pociski niemieckie ryły wodę, wybuchy rozświetlały noc, a krzyki marynarzy mieszały się z odgłosem syren alarmowych. I wtedy spośród dymu i zamieci na horyzoncie pojawiła się sylwetka, która przeraziła Brytyjczyków, ciężki krążownik Admiral Hipper. Uzbrojony w osiem dział kalibru 233 mm potrafił w pojedynkę zniszczyć połowę eskorty. Sherbrooke wiedział, że to właśnie teraz decydują się losy konwoju. Mimo przewagi przeciwnika, nie zawahał się ani przez chwilę. Rozkazał swoim niszczycielom symulować ataki torpedowe, by zmusić Hipera do manewrowania i trzymania dystansu. Bitwa rozgorzała na dobre. Brytyjskie pociski czterocalowe odbijały się od pancerza niemieckiego krążownika, ale załogi walczyły jak lwy. Admiral Hiper odpowiedział serią potężnych salw. Pociski trafiły HMS AKT, niszcząc mostek i grzebiąc większość oficerów. Mimo tego, załoga dalej kładła zasłonę dymną, dopóki statek nie przewrócił się i nie zatonął. Każda minuta tej desperackiej walki była jednak bezcenna. Transportowce oddalały się, skryte za ścianą śniegu i dymu. Sherbrooke, wiedząc, że nie może pozwolić Niemcom na przełamanie, osobiście poprowadził HMS Onslow do ataku. Wkrótce okręt został trafiony kilkoma pociskami, a odłamki ciężko raniły dowódcę. Krew zalewała mostek, lecz nawet wtedy Sherbrooke nie oddał dowodzenia. Niemcy byli przekonani, że zwycięstwo jest w ich rękach. Nie wiedzieli jednak, że wkrótce do akcji wkroczą brytyjskie krążowniki, które całkowicie odwrócą losy bitwy. Bitwa wokół konwoju JW-51B zamieniała się w piekło na lodowatych wodach Morza Barentsa. Admiral Hipper walił ze swoich dział tak, jakby chciał jednym ciosem zakończyć pojedynek. Jego salwy rozświetlały noc, a każdy wybuch był jak uderzenie młota w stalową blachę. Na linii ognia znajdował się HMS Onslow, okręt flagowy kapitana Roberta Sherbrooka. Sherbrook wiedział, że musi za wszelką cenę utrzymać uwagę Niemców na sobie. Rozkazał wykonywać manewry pozorujące atak torpedowy, mimo że widoczność była fatalna i każdy taki zwrot mógł skończyć się katastrofą. Pociski z Hipera trafiały raz za razem. Jeden z nich eksplodował tuż przy mostku, rozrywając stal i wypełniając powietrze odłamkami. Sam Sherbrooke został ciężko ranny. Krwawił, ledwo trzymał się na nogach, ale odmówił zejścia ze stanowiska dowodzenia. Z bandażem na głowie i zakrwawionym płaszczem. Nadal wydawał rozkazy, podnosząc morale swojej załogi. On, los otrzymał kolejne trafienia, ale marynarze walczyli jak opętani. Każdy strzał z brytyjskich dział kalibru 4,7 cala wydawał się bezsilny wobec potężnego pancerza Hipera, lecz nie chodziło o zniszczenie krążownika. Celem było zyskanie każdej minuty, której potrzebowały transportowce. Zasłony dymne, chaotyczne manewry i desperacki ogień tworzyły mur którego Niemcy nie potrafili przełamać. W tym czasie HMS Achates, choć niemal sparaliżowany po trafieniach, wciąż stawiał dym. Załoga wiedziała, że ich statek nie przetrwa, ale do ostatnich chwil osłaniała konwój. Gdy w końcu jednostka przewróciła się i zaczęła tonąć, marynarze do końca walczyli z pompami i obsługiwali działa. Heroizm tych ludzi stał się symbolem całej bitwy. Sherbrooke, półprzytomny, nadal trzymał się mostka. Wiedział, że samymi niszczycielami nie da się zatrzymać niemieckiego giganta na długo. Potrzebował cudu, i wtedy, niczym wybawienie, na horyzoncie pojawiły się sylwetki dwóch lekkich krążowników, HMS Sheffield i HMS Jamaica. To była brytyjska rezerwa wysłana w ramach tzw. Force Air, gotowa wkroczyć do walki, jeśli konwój zostanie zaatakowany. Ich wejście na scenę oznaczało coś, czego Niemcy się nie spodziewali. Sherbrooke ledwo trzymając się na nogach, mógł wreszcie przekazać pałeczkę potężniejszym jednostkom. Brytyjska taktyka działała. Transportowce były bezpieczne, a teraz do bitwy mieli wejść przeciwnicy zdolni naprawdę zranić Waty Hipera. Niemcy sądzili, że już zwyciężyli. W rzeczywistości to dopiero teraz zaczynał się ich koszmar. Gdy na horyzoncie pojawiły się sylwetki krążowników HMS Sheffield i HMS Jamaica, Los bitwy nagle się odwrócił. Niemcy pewni swego zwycięstwa nie spodziewali się, że Alianci mają tak silną rezerwę ukrytą w pobliżu. Oba brytyjskie okręty wysunęły się za zasłony śniegu i dymu, a już chwilę później ich działa rozdarły arktyczną ciszę. Pierwsze salwy poszybowały w stronę admirala Hipera, zmuszając niemiecki krążownik do gwałtownego manewru. Kumec, dowodzący całą operacją, zdał sobie sprawę, że sytuacja wymyka się spod kontroli. Jego plan, aby odciągnąć eskortę i zniszczyć bezbronny konwój, runął jak domek z kart. Zamiast bezbronnego transportu, Niemcy natknęli się na świeże, silne jednostki Royal Navy. Brytyjskie krążowniki prowadziły ogień z niezwykłą precyzją, a każdy ich strzał zwiększał chaos po stronie niemieckiej. Najbardziej dramatycznym momentem była tragedia niszczyciela Friedrich Eckhold. W gęstym śniegu i zamieszaniu bitwy załoga niemiecka pomyliła Sylwetki i uznała HMS Sheffield za własny okręt. Wpłynęli zbyt blisko, przekonani, że mają przed sobą sprzymierzeńca. To był błąd śmiertelny. Brytyjczycy nie wahali się ani sekundy. Sheffield otworzył ogień z bliskiej odległości. Seria trafień była druzgocąca. W ciągu kilku minut Friedrich Eckhold zamienił się w płonący wrak, który zatonął wraz z całą załogą. Jedna pomyłka kosztowała życie setek marynarzy. Tymczasem admiral Hipper znalazł się pod krzyżowym ostrzałem. Pociski brytyjskie trafiły go kilkakrotnie, powodując poważne uszkodzenia. Maszyny zaczęły szwankować, a część dział została unieruchomiona. Na mostku panowała atmosfera napięcia. Kumec wiedział, że jeszcze kilka minut i może zostać otoczony przez nadciągające brytyjskie posiłki. Lucow który miał rozbić transportowcy od południa, również nie odegrał swojej roli. W śnieżnej zamieci i przy fatalnej widoczności niemieckie działa nie mogły znaleźć celu. Niemcy marnowali czas i amunicję, a konwój tymczasem posuwał się naprzód, skryty za dymem i zasłoną arktycznej nocy. Wśród niemieckich załóg zaczęło kiełkować poczucie, że zamiast wielkiego triumfu uczestniczą w klęsce. Brytyjczycy słabsi liczebnie walczyli z taką determinacją, że każdy manewr przeciwnika spotykał się z błyskawiczną odpowiedzią. W oczach Kumeca coraz wyraźniej rysowało się jedno: ta operacja nie zakończy się zwycięstwem, lecz kompromitacją. Bitwa trwała, ale niemieckie nadzieje powoli tonęły w lodowatym morzu, razem z wrakiem Friedricha Eckholta. W miarę jak godziny walki mijały, niemiecki plan Regenbogen rozpadał się na kawałki. Admirał Kumec, widząc uszkodzenia admirała Hipera i zagładę niszczyciela Friedrich Eckhold, zrozumiał, że sytuacja staje się krytyczna. Brytyjskie krążowniki Sheffield i Jamaika nie tylko powstrzymały natarcie, ale przejęły inicjatywę, zmuszając Niemców do desperackich manewrów obronnych. Zamiast być łowcą, niemiecka flota nagle stała się zwierzyną. Krótki, ale gwałtowny pojedynek Lützowa również zakończył się fiaskiem. W śnieżnej zadymce niemieccy artylerzyści nie zdołali skutecznie namierzyć alianckich transportowców. Każdy salwowany pocisk mijał cel lub rozrywał jedynie tafle lodowatej wody. Transportowce zamiast tonąć parły naprzód, ukryte za dymem i chronione przez nieugiętych eskortowców. Dramatyczne były też losy trałowca HMS Bramble. Odizolowany stał się celem niemieckiego niszczyciela i został zatopiony po bohaterskiej walce. Jednak nawet ta strata nie zmieniła obrazu bitwy. Bramble i jego załoga dali konwojowi dodatkowy czas, który okazał się bezcenny. Kumec musiał dokonać wyboru. Kontynuowanie bitwy groziło całkowitym zniszczeniem jego eskadry. Brytyjczycy mimo strat coraz silniej naciskali, a z Londynu mogły nadejść kolejne posiłki. Admirał podjął decyzję, która przesądziła o wyniku całej operacji. Rozkazał odwrót. Niemiecka flota zaczęła wycofywać się w stronę fiordów Norwegii, zostawiając na lodowatych wodach wraki i wrażenie totalnej klęski. Konwój JW-51B tymczasem płynął dalej, nietknięty, ani jeden transportowiec nie został zatopiony. Do Murmańska dotarło ponad 55 tysięcy ton paliwa, żywności, uzbrojenia i sprzętu, które zasiliły armię czerwoną. Bitwa, która miała być triumfem niemieckiej marynarki, stała się jej kompromitacją. Gdy wieść o fiasku dotarła do Berlina, reakcja Adolfa Hitlera była furia. Führer był przekonany, że jego flota zawiodła go całkowicie. W napadzie wściekłości nakazał natychmiastowe wycofanie wszystkich trzynastu ciężkich okrętów z działań ofensywnych i praktycznie kazał je zezłomować. Dla marynarzy, Kriegsmarine, był to cios w samo serce. Ich dumne pancerniki i krążowniki zostały odsunięte od wojny, zanim zdążyły odzyskać reputację. Reder, dotychczasowy dowódca niemieckiej marynarki, nie był w stanie zaakceptować tego rozkazu. W geście sprzeciwu podał się do dymisji. Jego miejsce zajął Karl Donitz, człowiek, który wierzył nie w potęgę okrętów liniowych, lecz w podstępne ataki u Butów. Tak zakończyła się epoka niemieckich ciężkich okrętów, które od tego dnia nigdy więcej nie odegrały znaczącej roli w wojnie. Niemcy stracili nie tylko statki i ludzi, stracili też prestiż, zaufanie Hitlera i wiarę w możliwość powtórzenia sukcesów na morzu. Od tej chwili ich wojna na wodach miała toczyć się już tylko pod powierzchnią. Bitwa o konwój JW-51B, znana później jako starcie na Morzu Barentsa, zapisała się w historii jako moment przełomowy. To, co miało być dla Niemców wielkim triumfem i dowodem siły ich floty, skończyło się hańbą i utratą resztek prestiżu. Nie udało im się zatopić ani jednego transportowca. Cały bezcenny ładunek, samoloty, czołgi, paliwo i amunicja dotarł bezpiecznie do Murmańska, ratując armię czerwoną w jej najtrudniejszym momencie. Dla Brytyjczyków była to chwila chwały. Eskortowce walczące na granicy możliwości, kapitan Sherbrooke, który mimo ciężkich ran nie ustąpił, i prowadził swoje okręty, marynarze z HMS AHS i HMS Bramble, którzy oddali życie, by osłonić transportowce. To wszystko stało się symbolem odwagi i determinacji. Alianci udowodnili, że siła nie zawsze leży w największych działach i najsilniejszym pancerzu, lecz w woli przetrwania i gotowości do poświęceń. Dla Niemców była to katastrofa strategiczna. Hitler wpadł w szał i kazał wycofać wszystkie ciężkie okręty z działań bojowych. To oznaczało faktyczny koniec niemieckiej marynarki liniowej. Od tej pory Kriegsmarine polegała już niemal wyłącznie na ubutach. Pancerniki i krążowniki, które miały siać postrach na Atlantyku, stały się bezużyteczne, stojąc bezczynnie w portach, podczas gdy wojna toczyła się dalej. Bitwa ta pokazała, że nawet najlepiej przygotowany plan może runąć, gdy napotka odwagę i determinację przeciwnika. Niemcy chcieli przełamać morale aliantów i udowodnić światu, że ich marynarka wciąż jest groźna. Wyszło odwrotnie. Stracili resztki wiarygodności i przekonali samych siebie, że ich okręty liniowe nie nadają się już do wojny. To była nie tylko porażka militarna, to był symboliczny koniec epoki niemieckiej floty nawodnej. Jeśli spodobała Wam się ta opowieść o największej zasadzce, która zamieniła się w całkowitą klęskę, zostawcie proszę polubienie. Napiszcie komentarz, co Was najbardziej zaskoczyło w tej bitwie i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych historii o wielkich starciach na morzach II wojny światowej.